Witajcie! Czasami wystarczy niewiele, by stworzyć fajną i zarazem praktyczną dekorację. Przykładowo taki serduszkowy łańcuch powstał z papierowych pasków, które scaliłam zwykłym zszywaczem biurowym. Spójrzcie tylko, jakie to proste. Potrzebujemy kilku bądź kilkunastu pasków papieru, w zależności od tego, jak długi łańcuch chcemy otrzymać. Te paski mają wymiary dwa centymetry na dziesięć i pół centymetra. Bierzemy cztery paski, składamy je razem, a następnie ich dolną część zszywamy. Teraz bierzemy dwa skrajne paski i tworzymy z nich serce. Bierzemy dwa kolejne paski, układamy je tutaj, w tym miejscu, z jednej strony serca i z drugiej strony serca. Wygląda to tak. I teraz dopiero zszywamy wszystkie elementy. Ponownie formujemy serduszko i jeszcze raz układamy jeden pasek z jednej strony serca, z drugiej strony. Bierzemy zszywacz, scalamy wszystkie elementy i znowu serduszko, dwa paski, jeden, drugi, zszywamy i tak do końca. Zrobię to jeszcze jeden raz. Jeśli chcemy zakończyć nasz łańcuch, możemy stworzyć ostatnie serduszko i zszyć. Na końcu zszyć to serduszko. Yy, najlepszym materiałem będzie papier techniczny, dlatego że serduszka wtedy będą sztywne. Natomiast jeśli nie macie akurat w zanadrzu papieru technicznego, możecie wykorzystać papier rysunkowy. Dekorację tę można wykorzystać przy wielu różnych okazjach, jak na przykład walentynki, Dzień Babci i Dziadka, Dzień Mamy i Taty i na kilka sposobów. Jako wspomniany łańcuch, jako ozdobną girlandę, czy też tworząc z niej gigaserce. A wszystkie te propozycje znajdziecie na mojej stronie internetowej lubię tworzyć kropka p l. Do usłyszenia niebawem.